Dobra.
Oho, Zwiad Rebelii V2.
Oh shit. Here we go again.
Dowódca, proszę się zająć tymi dwoma buntownikami, którzy mnie prześladują.
Jacyś buntownicy tam są, słyszysz?
Wylewa się woda w kuchni, potrzebujemy pilnej pomocy.
No dobra, staram się to ogarnąć jak najciszej się da.
Ale mam pytanie, znalazłem na podłodze
Nie się za nikogo nie ma co, hakuj bramę, jak coś to
Hakuję.
Zachować się, bardzo bym
Jeśli go napotkacie, macie prawo go sterminować.
Już idziemy.
Co on zrobił?
Trochę szybciej pójść.
Przy ścianach.
Ukradł kilka rzeczy nienależących do niego oraz posiadał broń palną.
Adrenalina.
Sterminowany.
Pomóż jabłko klasę, pomóż jabłko klasę. Straty warte około 2000 zł. Znaczy dolarów amerykańskich, przepraszam. Dolarów amerykańskich.
Jesteś w stanie uprzątnąć rzeczy po zmarłym już sanitariuszu placówki, który zrobił rozpierdol przed jego pomieszczeniem? Cholera, jakiś kontakt, wroga jednostki na terenie placówki!
Kurwa, co to za wieża?
Otworzyła ogień!
Wykryli nas.
Pojechał, pojechał, jedziemy na dół, jedziemy na dół za nim.
Ja.
Chodź. Wykryli.
Nieznana jednostka wkroczyła na teren placówki, proszę o wsparcie w strefie niższego i wyższego nadzoru.
Dostałem.
Dostałem. A,
Leży, leży, leży.
W oddali na prawo pobiegł ktoś.
Przoduję.
Ochrona, może się zajmijcie nieautoryzowanym personelem.
Może sakować.
Podchodzimy, nie podchodzimy.
Cholera jasna, jest ich za dużo, wkroczyli do strefy niższego nadzoru.
Czekaj, czekaj, nasz jest z tyłu.
Chodź kurwa. Daj to. Zakuj go, zakuj go, przyda nam się.
Z tyłu jest.
Się przyda, ten nam się przyda.
Przyjął. Odwróć się. Czekaj, nasz, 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 nasz. Przoduję.
Całego personelu. Mamy nieautoryzowany personel w placówce.
Chodź, chodź, chodź.
Strefę niższego nadzoru.
Dobra, idziemy, idziemy do internetu. Bierzcie jego kartę, bierzcie jego kartę.
Przyjął.
Mam. Nic nie widzę.
Okej, tu jestem.
Chodź.
Bierzcie go, bierz go szybciej.
Skurwysyny, żebra mi połamaliście.
Weź go na
Biorę cię, biorę cię.
Bierz go na plecy, tylko żebyś go nie złamał za bardzo.
Dziękuję.
Kim wy kurwa jesteście?
Bierz go, weź go szybciej. Nie zadawaj.
Chodź.
Chodź.
Ja pierdolę.
Kolega idzie pierwszy.
I pierwszy.
Chodzisz. Dobrze.
Pierwszy idziesz.
Idź.
Ach. Kim wy do kurwy jasnej jesteście?
Dobra, powiedz, gdzie jest jakaś zbrojownia, gdzie są granaty?
GRU wywiad rosyjski.
Ja pierdolę. Ach.
Przecież
Granaty powinny być w głowicy Alpha Warhead oraz pomieszczenia
Dobrze?
Sytuacja?
przechowalni 079.
W lewo, w lewo.
Do wszystkich ochroniarzy, chodźcie do bloków personelu klasy D.
Ach.
Przeliczymy się i przygotujemy na atak.
Po chuj wy to robicie, kurwa, kim wy jesteście?
O lewo, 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 chodź. Lewo, lewo.
Ty, dawaj, dawaj, ruszaj. Kurwa, to lepiej zostawcie. Tu nie, tu nie, musimy się wrócić do tego entrance.
Żył. Okej. Jest tam.
O, idzie, widziałem kogoś. Strzelaj po nogach.
Leż!
Stój!
Stój!
Plecami się odwracasz. Zabezpieczam teren, zakuj go.
Szlak.
Kuję cię.
Gdzie nasz towarzysz?
Tyle zostało. Okej. Członek rady.
Kto to? Dobra. Jest ktoś jeszcze w tym ośrodku wyżej od ciebie?
Może, może nie.
Słuchaj, może i może nie.
Byleś go nie zabił.
Spokojnie.
Jest chyba VIP w placówce.
Jaki VIP?
Coś byś rozwinął?
Jakiś doktor. Doktor jakiś.
Ale doktor, masz, nie wiem, tą, co wy macie, tą śmieszną radę o 4 jakąś, czy macie jakiegoś dyrektora innego ośrodka?
Nie wiem dokładnie, nikt mi.
No, wyłom.
Nie wiem dokładnie.
Dowiedziałem się tylko, że jakiś VIP.
Ale to, no to na pewno, dobra, a po imieniu albo nazwisku coś?
Nie wiem.
Możesz nam powiedzieć?
Chyba light, nie wiem.
Light. No to możemy wykreślić w sumie wysoki personel z sajta 19, bo tam chyba nie ma nikogo z Light.
Light lub dark. No.
Chyba że kogoś...
Okej, zwiadowca, słuchaj, musimy pójść teraz do interkomu i ze serwerowni nadać wiadomość do naszych.
Light. Kurwa. No to będzie ciężko, dobra. A ty masz jego kartę.
Mam wszystko od niego.
Dobra.
Jak?
Którędy do interkomu?
Tędy.
Dobra.
Okej, weź go nieś, no.
Tutaj.
Chodź, chodź, chodź.
Siema!
O!
Dowódca,
No, widzę, że klasy D się bawią.
ten plaga to trochę szurnięty jest taki, jakby miał więcej chromosomów.
Trzeba im nadać też komunikat, żeby nie strzelali do personelu. Wiesz jakiego.
Halo, słyszycie mnie?
Chodź tam.
Ty, Antoni,
Oj, kolego, kolego, po ciebie jeszcze przyjdę.
Zamknij to mordy, człowieku, gadałem do ciebie.
Idź tam dalej.
Aleksander, człowieku, psie jakiś, który strzela.
O, ty śmieciu, gdzie masz te radio?
Okej, zaczynam nadawać jak coś. Skakuję to.
Wiedźma, czy czwarty raz zabić?
Okej, wiadomość nadana.
No i zajebiście.
Okej, już wiedzą, żeby szukać jakiegoś lighta. Przy okazji, że jest wyłom i tak dalej.
Dobra.
Powinni przybyć za jakiś czas.
To osobiście. Naprzód zapraszam pana. Poradzi pan sobie. Jak będzie pan już tak...
Systemy są jak coś nasze, więc no.
Czekamy. Tutaj.
Swoi, swoi.
Nie biec mi tam, macie tu dowódcę ze sobą czy nie?
Nie, wydaje mi się.
Dobra,
Okej, słuchać nas, szukać doktora Lighta, on jest prawdopodobnie jakimś podejrzanym VIP-em. Może być kimś ważnym.
A to mamy go sterminować czy aresztować?
Nie, zaaresztować.
Zakup i teraz tak, jeszcze nie wybiegać, wracać mi tu!
Dobra, ja posłucham.
Okej, Maruder, wyprowadź go stąd.
Atakuje nas! 4-9 mnie atakuje!
Personel administracyjny z innych ośrodków typu, no wiadomo, jakiś O5, jest taka szansa, to od razu go rozstrzelać, ciało do 914, kartę zniszczyć. Jeśli to jest personel administracyjny z innego ośrodku, dyrektor na przykład 19 czy coś, zakuć, wyprowadzić z ośrodka. Zgarnąć 268, podmioty 508 53. Uważajcie, mamy wyłom na pewno 173, więcej nie wiemy, jeden z naszych zwiadowców nie żyje, kilku z personelu ochrony jest rannych i to w sumie tyle.
Dobra, personel ochrony terminujemy potem, nie?
Tak, możecie tam podawać, możecie sobie robić
Wiem, a potem na strzelanie, dobra, idziemy.
Tak jest! Przeszukajcie całą strefę.
Dobra.
No. Nie widzisz?
Możemy chyba...
Jak chcesz. Możemy pójść po tego Lighta osobiście.
Jeśli w ogóle istnieje ktoś taki.
No. Jeżeli nie istnieje, no to tamten się pożegna z życiem. Prawdopodobnie.
A właśnie, gdzie on kurwa jest?
No zostałem kazałem go odeskortować. Co mamy?
45. Kriss Vector.
Na modelu Kriss Vectora, który jest w grze.
No, 45 ACP. Tylko że nie 45 ACP.
jest Kriss Vector na 45 ACP. Jednak w grze ładuje się go amunicją 9,19 Parabellum.
Tu jest sala konferencyjna.
Jakieś
to jest doktor. Ej, to jest doktor L. Może to znaczy od Light.
Ej, no w sumie?
No ale jeżeli on jest VIP-em... Pomyśl.
No ale no właśnie dlatego nie wiem, czy w ogóle ktoś taki istnieje. To jest jakby ten największy problem.
Okej, słuchaj, mamy radio fundacji, możemy się zapytać.
Czekaj.
Cokolwiek nie słyszę.
O kurwa! O!
Nie strzelamy się, nie strzelamy się, cofamy.
Kurwa, ci pseudo-żołnierze chcą.
Jedziemy stąd.
Co się dzieje?
Cofamy.
MFO. Zamknij te drzwi, nie, zamykaj, zamykaj drzwi i chodź tu.
Uff.
Dobra, zamknąłem. Idzie, idzie, idzie.
035 w pomieszczeniu sanitarnym był.
Chodź, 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 chodź,
035 i 049 są agresywni, powtarzam.
Jeżeli to jest Jak mam zamknąć te drzwi?
Zamknij te drzwi, zamknij te drzwi.
Zaatakowali cały personel strefy więziennej. Bo ja nie z nich, ale
Wiesz?
Nie pod żadnym pozorem do strefy wyższego nadzoru.
Kurwysyn.
Ich jest
Wiesz co, chyba mamy swojego.
LCZ jest tak. Ja właśnie słyszę jakichś ziomków, którzy są chyba z grupy Wagnera.